W ostatnią sobotę, dwudziestego lutego, mieli okazję Państwo zobaczyć mnie w telewizji Polsat. O godzinie jedenastej czterdzieści był reportaż z Foto Models Poland dwa tysiące dziewięć, gdzie finał odbył się w Dubaju w zeszłym roku w czerwcu. Akurat żadnego tytułu nie zdobyłam, no ale jak sądzę, sam wyjazd już był dla mnie ogromnym wyróżnieniem, no i jechałam tam właśnie z założeniem nawet nie zdobycia tytułu, ale przygodę przeżyć. Było bardzo ciepło, woda była po prostu idealna, architektura, ludzie i to, jak przyjęli nas jako dziewczyny z Polski. Byli ogólnie zachwyceni tym, jak na przykład my jako Polki wyglądamy, jak się prezentujemy. No i te wszystkie atrakcje, które mieliśmy zapewnione, czyli różne loty prywatnymi samolotami, wycieczki na pustynię, masa naprawdę różnych ciekawych miejsc, które mogłam zobaczyć. W sumie jeśli chodzi o przyszłość, no to nie mam jakichś konkretnych planów co do modelingu. Cieszę się tym, co jest. Każdą propozycję staram się też rozważyć i uczestniczyć, jeśli tylko mogę. Najbardziej, jeśli chodzi o modeling, podobają mi się pokazy mody. To jest coś no, rewelacyjnego, przeżyć w ogóle jakiś pokaz mody. No i mam nadzieję, że w przyszłości udałoby się y, uczestniczyć w pokazie mody jakichś znanych projektantów z Polski, może z zagranicy, no ale zobaczymy. No to może troszeczkę zdradzę tajemnicy, że biorę udział w kolejnym konkursie, ale to już będzie na światową skalę, także może w przyszłości, ciężko na razie powiedzieć, bo to są tylko etapy i kwalifikacje.